Okej. To jest ta łódź, którą chyba już wcześniej widzieliśmy. Tutaj stanowisko CKM-u. A ja ciągle bez snajperki, no nic, dobra. Albo nie. Już mnie zaczęli zauważać, więc się taktycznie wycofamy. Nie, nic nie widzieliście.
Co tu się stało?
Okej, świetnie.
Dorwać go!
No i zajebiście. Ciekawe, jak się uruchamia ten noktowizor. <laughs> W sumie, o! Dobra. Drzewko się na niego przewróciło. Co ja tutaj miałem? MP5 to jest? Tak jest, dobra, świetnie. Więc wyrzucamy to. Przyciskiem T zmieniłem sobie. W końcu zmądrzałem. Oh shit. To nie jest dobry <laughs> znak. Dobra. Nie, tych można olać w ogóle. Z tego co widzę, więc sobie na razie tak też zrobimy. Kto to we mnie strzelał tymi RPG? Rakietnicami. To RPG to nie należy. Okej, ledwo żyję, no ale nie mam ciekawszych zajęć <laughs> do robienia, tylko stać na samym środku i naparzać do tego gościa. A, i to mamy niecnego snajpera. To też nie jest najmądrzejszy pomysł, może chociaż padniemy na ziemię. Świetnie, like a pro. Albo nie, like a Lupkurc. Yeah!
Mam tu kulę z twoim imieniem. No dawaj!
Dobra, nie prowokuj mnie, ziom. Ogień, ciekawe, że parzy. Dobra. Rozejrzyjmy się. Wszystkich chyba zdjąłem, świetnie.
Idźcie w lewo.
A nie, dobra. Fuck. Oczywiście jakieś... No, na tym kamieniu musiałem się zatrzymać, bo jak żeby inaczej. Dobra, catch bitches. O, świetnie. Bardzo efektowna eksplozja w wodzie, nie powiem. Dobra, tylko ja sobie chciałbym sprawdzić szybko w sterowaniu, jak uruchamia się ten noktowizor. <clears throat> A, lornetka, latarka, termowizja nie mam. Dobra, to damy pod przyciskiem. Może V. Czemu by nie? O, świetnie! <laughs> God damn it. A, nie, no dobra, nie sądziłem, że to takie pomocne. W ogóle latarkę też mam, też nie zauważyłem. Latarka pod przyciskiem X. Ciekawe, czy ma full baterię, czy też jest... Nie no, nie sądzę, żeby latarka się kończyła, bo to już było chamstwo. O shit. Najpierw chcę sobie was wszystkich odznaczyć. Aha, to był świetny pomysł. Zostałem na jednego hita. O, no niestety ten... Dobra. To już w tej chwili to już chciałem zginąć. A niestety ten noktowizor działa do pewnego dystansu, co mi się, <clears throat> no powiem szczerze, średnio podoba. No ale cóż, trudno. Dobra. Gdzie ten gościu? A! Dobra, no to było świetne. O, come on. <laughs> Nie, no dlaczego taka lameriada? <clears throat> No cóż, jak widać, nawet Lupkurcowi zdarzają się takie rzeczy. No może przede wszystkim Lupkurcowi, no a nieważne. Okej, wczytywanie dobiegu końca, możemy siać rozpierdol dalej. O, świetnie. Pierwsze i największe zagrożenie padło. Teraz ten snajper, który jest dokładnie tutaj. Kontrolowane serie, yeah! Aha. Bardzo ergonomiczne zużycie amunicji.
Zdychaj,
Dobra. Nie, dobra, może ty zdychasz. <coughs> Dostałem chyba heada znowu. Albo od kolejnego snajpera, bo to też może być taka opcja. No shit. Kiepsko mi idzie. Naprawdę by to się ta snajperka w tej chwili przydała. Gdybym wiedział, to bym jej nie wyrzucał. Ale i tak miałem w sumie do niej z 12 naboi, więc <clears throat> na ile by mi to starczyło? Na pewno nie na za wiele. Ktoś z was tutaj miał MP5 chyba, nie? Czy ja już... A, tak, już ją podniosłem, dobra. Więc możemy znowu się troszeczkę pobawić w cichego asasyna, yeah!
Rzeczka, pięknie. Naprawdę design tych wszystkich lokacji, ten rozmach przede wszystkim jest... No naprawdę robi na mnie olbrzymie wrażenie. Nie wiem jak na was, nawet po upływie tylu lat ta gra no, potrafi zachwycać swoim wdziękiem. Okej, ktoś mnie widzi. Dobra. M4 się nim zajmiemy, nie ma co tutaj już starać się niepotrzebnie bawić się w ciche zabijanie, bo to <laughs> ponieważ już tu nikogo po prostu nie ma. Okej, świetnie, armor, amunicja. Amunicja do snajperki. No to też dobra wiadomość, że zbieramy amunicję do broni, której nie mamy, więc to, że ja w tej chwili nie mam snajperki, nie oznacza wcale, że nie zbieram do niej amunicji. To jest bardzo dobra wiadomość. Okej, to sobie przeładujemy. Czy tutaj coś będzie? Tutaj będzie snajperka. Tak jest. Okej. Shotgun, no zakochałem się w tym shotgunie, więc nie ma opcji, żeby go wyrzucać. MP5 się przyda, M4 się przyda, przykro mi pistolet. Bye bye. I bierzemy, no już wzięliśmy w zasadzie snajperkę. 22 naboje. Czy to dużo? Myślę, że wystarczająco na chwilę obecną. <clears throat> Okej, rozejrzyjmy się za pomocą naszej wszechwiedzącej lornetki. Nie widzę nic takiego niebezpiecznego. Mam nadzieję, że... Okej. Do jakiegoś generatora mamy się udać. A no i mamy towarzystwo. Dosyć spostrzegawcze towarzystwo, bo już mnie widzą. Shit, padnij Lupkurc. Okej, udało się zostać niezauważonym. Zobaczymy. Spróbujemy ich zdjąć po prostu ze snajperki. Jak najwięcej się tylko da. Czy ktoś z nich jest tutaj przymocowany, że tak powiem, do jakiegoś ciężkiego karabinu? Nie, oni wszyscy tutaj, że tak powiem, po cywilnemu. Aj, dobra. Więc tak, schowamy się tutaj w krzaczorkach. No i zaczniemy siać Mordor. <laughs> O tak, snajper.
4 strzały, 4 trupy w 2 sekundy. To jest to. Co to ma wspólnego z realizmem? Nie wiem. I w sumie nie obchodzi mnie to. Ja chcę, żeby tak wyglądały gry. Okej, a ty, samotna sierotko? Myślisz, że jesteś w stanie mi coś zrobić? No coś mi tam zrobił. Ale nie powiem, żeby zrobił na mnie wrażenie. <laughs> Tego na pewno mu się nie udało. Okej, wznawiamy rozgrywkę i ciśniemy dalej. A, jednak mieli tutaj ciężki karabin, ale nawet nie zdążyli się z tego faktu nacieszyć, co mnie bardzo cieszy zresztą. Dobra, więc tak, w tej chwili mam chyba komplet broni, która w zupełności mi odpowiada. Troszkę mnie w sumie w tej chwili wkurza, że mogę nosić ich tylko 4, bo chętnie miałbym przy sobie wszystkie, łącznie z pistoletem nawet w skrajnych przypadkach, no ale no cóż, trudno. I maczeta też by się przydała do takiej czystej rozrywki.
Do zniszczenia regulatora będziemy musieli wygenerować skok ciśnienia wstecznego przepływu. Najpierw musisz znaleźć Foremana i przejrzeć plany. To pozwoli ci ustalić krytyczne miejsca ich infrastruktury.
Okej, rozumiem. Będzie co robić. <laughs> Jest tutaj wymarzona pozycja dla snajpera. No, zobaczymy, co uda nam się tutaj ugrać. Za tym kamieniem? Nie, tam gdzie się tutaj położymy elegancko. No tutaj też są.
Słyszałeś to?
Świetnie, niestety ktoś mnie zauważył. I to całkiem sporo ich jest. O, shit.
Hej, co to było?
No i tyle było z mojego cichego skradania się. Aj, zobaczymy. Dobra, tamci na razie mnie olali. To dobrze. Więc spróbujemy chyba obrzucać ich granatami, bo tutaj lepszej opcji nie znajdę.
Idźcie w lewo! Idźcie w prawo!
Ciekawe, czy kogoś zabiłem w ogóle. <laughs> Tyle tych grenade'ów wyrzuciłem. Dobra, no ty na pewno dostaniesz.
Co jest?
A no nic, i tak te granaty mi się średnio przydają na chwilę obecną, więc jakoś ich zmarnowanie nie czyni mnie smutnym.
Zajmę się tym. Gościu. Wszystko w porządku?
A shit, ile? 5 naboi w magazynku, czy dam radę? Oczywiście, że nie. A, you can hit me. Dobra.
Po lewej, naprzód!
Wszyscy? No, z tej grupy wszyscy, ale niestety straciłem sporo zdrowia. Co my tu mamy? P90... Nie, P90. Z P90 chyba zrezygnuję, ale... Ziom, możesz mi kurde wytłumaczyć, co ty tu robisz? Aj, dobra. No nie poszło zbytnio zgodnie z planem, ale to tam <clears throat> mniejsza o to. Możemy kontynuować nasz plan pierwotny, czyli zdjęcie jak największej ilości przeciwników. O, no pięknie. Ciebie weźmiemy na priorytet. Bo jesteś przy miniganie. A, dobra. Next one is you. Boom, headshot. Who want to be next? Oh, maybe you. Kurwa się. Miota się jak szatan ten celownik. Jeszcze klatki mi spadają. Czy może być lepiej? <clears throat> Nie no, w 40 klatkach to ja proszę. A kto jeszcze? Gdzie oni się wszyscy podzieli? Tam jest jeden. A reszta? Dobra. Ciebie jeszcze sobie zdejmiemy elegancko. Za pomocą karabinu snajperskiego. Jak śmiałeś to przeżyć? No mam nadzieję, że teraz już zdechł. Ale chyba go nie trafiłem niestety. Trafiłem go, dobra. 30 FPS-ów, jej! Disco party, normalnie jakby czuję się, jakbym oglądał pokaz slajdów. Aj, no widzicie, jednak ta gra, no, potrafi wycisnąć z mojego dwurdzeniowego procesora Intel Core 2 Duo. Naprawdę ostatnie, ostatnie poty. Nie, muszę zejść z ustawień graficznych, bo to jest wręcz śmieszne, żeby mój komputer miał problemy z grą z 2004 roku. Okej. Widać, przybyły posiłki. Za dużo mi to nie dało. Dobra, rozejrzyjmy się tutaj. Ja nic nie widzę. Okej, P90 tak jest. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj za dużo jakichś tam futurystycznych broni, typu jakieś lasery czy coś, bo to w sumie troszeczkę by popsuło klimat. Okej.
Nie, no to jest dramat po prostu. Granie w takiej... W tylu klatkach na sekundę. No ale postaram się z tym jakoś żyć. Wow! Ziomuś. Myślisz, że jesteś zajebisty? Słyszę jakieś niepokojące odgłosy, ale nie mam zamiaru się tym przejmować. No dostałeś heada, przyznaj się, powinieneś zginąć. No cheat, motherfucker. Okej. Kurde, szkoda mi, że tego shotguna za bardzo nie mogę na chwilę obecną stosować, bo po prostu sytuacja mnie do tego, mnie zmusza do tego, że muszę korzystać z innych. Naprawdę chętnie bym poużywał tej strzelby, bo jest ona po prostu genialna. Dobra, gdzie tu jest wejście? Spróbujemy się tutaj troszeczkę rozejrzeć. Tutaj są jakieś schody na górę. Dzień dobry. Słyszę śmigłowiec. Czy to dobrze? No, zaraz się przekonamy. No dawaj, obracaj się. A nie, on mnie nie widzi nawet. Dobra. <laughs> Nie mam zamiaru tutaj płakać z tego powodu. A niestety już zostałem przyspotowany przez jakiegoś doktorka. Może tutaj będzie jakieś składy? O, oczywiście. Nawet rakiety zabrałem, świetnie. Kiedy będę miał najbliższą rakietnicę, to będę mógł z niej zrobić użytek. A, czy ja mam tutaj się dostać? Czy to mi się otworzy? Oczywiście, że mi się <laughs> nie otworzy. Bo jak żeby inaczej. O, shit. No dobra. To nie było aż takie złe. Też zostało mi połowa życia. <clears throat> Okej, mam <laughs> ukraść robotnikowi coś tam. Czy to są te plany?
Znalazłeś już Foremana?
Tak jest.
Tak, leży tutaj. Oglądam właśnie plany regulatora.
To ja zrobię ci screena i wyślę.
Wygląda na to, że główne złącza są w sekcjach 4, 5 i 7.
Szkoda mi na MMS-a, ale trudno.
Wspaniale, teraz wejdź do regulatora. Zaznaczę miejsca, do których musisz dotrzeć. Udanego polowania, Jack.
Udanego polowania, yeah! Ziom. Nieważne. To jakaś broń była. Pistolet. Nie chcę pistoletu.
Dobra, żeby nie było pustych przelotów. I teraz mogę z czystym sumieniem udać się do mojego miejsca przeznaczenia, w którym będę mógł oddać się niepohamowanej żądzy korzystania ze strzelby. Yeah! Pięknie! Tak więc kolejny etap się wczytuje, tak więc ja was na chwilę pożegnam i do usłyszenia.
Dotarłam do archiwów Kriegera. Wchodzę. Nie martw się, zabierzemy się stąd, nim się obejrzysz.
Val, uważaj na siebie. Nie chciałbym, żeby ratowanie ciebie weszło mi w nawyk.
Jack, powinieneś mieć na kompasie pierwsze złącze. Resztę lokalizacji zaznaczę, jak uaktywnisz to.
Okej, Jack odmeldowuje się. A tak w ogóle to yo, what's up? Witam w kolejnym odcinku.
O rany, nie wierzę, ten most jest znów zepsuty.
Chyba żartujesz. Jak teraz przejdziemy?
Zespół budowlany ustawił tymczasowy most pontonowy. Tylko uważaj przy przeprowadzaniu pojazdów.
Cholera, ale to upierdliwe!
Mówiłem już, że kocham ten dubbing.
Dorwać go! Co jest?
Okej, świetnie, idealna akcja z MP5, yeah! <clears throat> No dobra, może się wpierw rozejrzyjmy. Tam mamy jednego niecnego snajpera, który nie jest zbytnio spostrzegawczy na szczęście. Albo nie chce być spostrzegawczy. Taka opcja też wchodzi w grę. A co mamy po tej stronie? Też jest tam paru. Okej. Tutaj łódź, nie, to jest jakiś transporter. No, znaczy się jakaś wywrotka po prostu. Okej, i tam idzie jeszcze jeden, więc mamy pełne ręce roboty, drodzy widzowie. Zobaczmy, jak spostrzegawczy jest ten snajper. No dobra. Trzeba już się nim zająć. Pięknie. No i ciebie też już nie ma. Ale tu jest jeszcze jeden gość. Schowamy się i załatwimy go w konwencjonalny sposób. A, tu jesteś. No dobra, co to dla Jacka zdjąć z kogoś z M4? Powinieneś sam połknąć kapsułkę z cyjankiem i oszczędzić mi niepotrzebnego problemu.
Chcesz więcej?
Chcesz więcej? Zależy czego.
No dobra. Moglibyśmy iść tędy chyba. I to byłoby uznawane jako jakaś alternatywna droga. Ale powiem szczerze, że nie mam na to ochoty. Kurde, i tutaj jeszcze jest... Ja pierdzielę. Ogrom czasem tych lokacji mnie przeraża. Na pewno przeraża <laughs> mój procesor, który średnio daje sobie z tym radę. Nie, jakoś nie mam, wiecie co, ochoty iść tamtędy od frontu, bo wydaje mi się to dosyć nieciekawym pomysłem, ale z drugiej strony, no tak, tam może mi się tylko wydawać, że tam jest jakieś przejście, <laughs> więc jednak skorzystamy po prostu z konwencjonalnej drogi. Aczkolwiek dalej nie mam co do tego przekonania. No dobra, rozejrzyjmy się tutaj w jakieś tam płotki. Nie mam zamiaru marnować na nich amunicję. Ktoś coś wystrzelił, czy to jakaś flary w niebo? <laughs> Czy to było we mnie? No dobra, ten gościu, nie będziemy mu przeszkadzać. Modli się do swojego Boga. Aj, dobra. Aha, dobra, robi się niebezpiecznie. Przyspieszmy. Jesus! Dobra. O! <laughs> Ledwo go zauważyłem. Na szczęście, że on okazał się nieco mniej spostrzegawczy ode mnie. Czy ja mogę tym jeździć? Mogę. Ale czy ja chcę?
Podoba się umieranie?
Ja nie wiem, zapytam ciebie. <clears throat> Jak się spotkamy. Kurde. Nie, naprawdę strasznie przegięli z tymi wyrzutniami. No właśnie, dlatego. God damn it, od początku. Powiem szczerze, że aż mi się nie chce. No ale dobra. Dojdziemy sobie do kolejnego punktu kontrolnego i myślę, że zakończymy na dzisiaj tą sesję. I wrócimy już wkrótce. Yeah! Ale no przecież nie będę was zanudzać pokonywaniem kolejny raz tej samej trasy, więc po prostu do usłyszenia.
Jack, dotarłam do archiwum Kriegera. Wchodzę. Nie martw się, zabierzemy się stąd, nim się obejrzysz.
Okej, witam was. Jak widzicie, dokonałem jakiegoś tam nieznacznego procesu. Progresu, nie procesu. Udało mi się dostać... No, w tej chwili udało mi się już dostać tutaj nieco dalej. Tam stoi ta ciężarówka, przy której ostatnio padłem. No ale okej. Tutaj możemy olać sobie resztę tych kolegów. Zabijanie ich nie leży w moim interesie. No ale cóż, i tak nawinęli się. Znaczy nawinął się ten jeden gość. Mam nadzieję, że za chwilę będę miał jakiegoś save pointa. Tak jest. Okej. Dobra, przerzucamy się na MP5.
Słyszałeś coś? Co tu się stało?
Nic nie słyszeliście.
Ty, w koszuli!
Ja? Fuck.
Dobra.
Mam twój numer.
Masz mój numer? Ja pierdzielę. Nie wiedziałem, że jest tak łatwo dostępny. Aj, dobra. No i tyle was widzieli, panowie. A ja w końcu mogę się przerzucić na mojego wiernego shotguna. Falcon, nie, to jest ten pistolet, więc dziękuję. Wózek widłowy mogę obsługiwać? Bez jaj.
Słyszałeś to?
Nie mam na to ochoty bynajmniej. Ew. Hello.
Teraz cię dorwę!
<laughs> Ho, 2 za 1, to lubię. Ew, no to już mniej. Dobra, wiecie co? Chyba nie ma sensu. Ja wam w tej chwili podziękuję. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach zagrajmy w Far Cry na ślepo. Ja jestem oczywiście Lupkurc i tradycyjnie niech moc będzie z wami.
Słyszałeś coś?
Zapraszam na kolejne odcinki.